Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak samodzielnie ułożyć płyty nawierzchniowe. Przez ostatnie kilka tygodni zbierałem doświadczenia i teraz chcę podzielić się z Wami moimi sprawdzonymi metodami oraz wskazówkami, które ułatwia Wam ten proces. Dowiecie się, jakie materiały będą potrzebne, jak przygotować podłozę oraz jak prawidłowo układać płyty, aby efekt końcowy był nie tylko estetyczny, ale także trwały. Zapraszam do oglądania. Fundacja D z bloków. Każdą osoba marzy o życiu w prywatnym domu z osobista fabuła i bardzo często. Wybór koloru dachu i fasady dach to nie tylko ochrona budynku przed pogoda, ale także logiczna. Jak zrobić betonowe wygłoszenie własnymi rękami? Betonowy ekran podłogi jest najczęstsza baza w mieszkaniach i prywatnych. Zera głosy głos. Głos przeciwko. Płytki porcelanowe S A idealne do dekorowania ścieżek ogrodowych, terytoriów w pobliżu domu, garażu lub miejsc rekreacyjnych. Koszt układania płyt nawierzchniowych jest dość wysoki, wykonując ten proces własnymi rękami, będziesz mógł znacznie zaoszczędzić. Porozmawiamy o tym, jak układać płyty brukowate własnymi rękami. Technologia produkcji materiałów i fotograficzne płyty brukowe. Do produkcji płyt nawierzchni najczęściej stosuje się beton. Mieszanina produkcji płytek zawiera cement, wodę, plastyfikatory i inne wypełniacze. Istnieje pewne wymagania dotyczące produkcji płytek z powodu G O S T. Aby płytka ostatecznie osiągnęła wysoka jakość i służył swoim właścicielom przez wiele lat, konieczne jest dokładnie obserwowanie procesu technologicznego jego produkcji i dawki materiałów. W niektórych drogich opcjach kafelków występują również glina, granitowe okruchy lub piasek polimerowy. Kształt płytki zależy od preferencji klienta, jest on prostokątny, trójkątny, kwadratowy, diamentowy, sześciokątny i tak dalej. Kolor płytki zależy od kolorowania pigmentu, który jest jego częścią. Najczęściej wytwarzane S A piaszczyste, oliwkowe, brązowe lub bezowe płytki. Jak leżeć płyty brukowe, zalety i wady materiału porcelana płytki jest dość popularnym materiałem do dekoracji chodnika. Zakres jego użycia jest dość zróżnicowany. Z pomocą nie tylko zaułków, parków i kwadratów, ale także domy prywatne i domki. Materiał ten różni się nie tylko atrakcyjnym wyglądem, ale także z dobra wydajnością. Wśród zalet korzystania z płyt nawierzchniowych zauważamy, pudłowność mrozu jest doskonała jakością tego materiału, który zapewnia długoterminowe działanie, bezpieczeństwo środowiskowe. W produkcji płytek stosuje się substancje nieszkodliwe dla ludzkiego ciała, które w trakcie ogrzewania nie wydzielają substancji toksycznych. Czas działania jest kolejna ważna zaleta, która zapewnia popularność tego materiału w procesie wykończenia. Technologia płytek produkcyjnych implikuje zastosowanie specjalnego prasowania, co sprawia, Z U dwieście B U dwieście płytki jest wysokie i trwałe przed uszkodzeniem mechanicznym, płytka nie wymaga dodatkowej opieki, można ją łatwo myć i czyszczyć. Woda, odporność przed wilgocia i innymi zewnętrznymi bodźcami środowiskowymi zapewniają możliwość układania płytek na ulicy. Atrakcyjność estetyczna jest kolejna ważna zaleta tego materiału, rozróżniając kafelki o różnych rozmiarach, kolorach, teksturach. Podczas gdy jest stosowany zarówno do celów gospodarstwa domowego, jak i przemysłowego, koszt niedrogiego zapewnia tanio materiałów, które są częścią płytki. Jednak materiał ten wyróżnia się następującymi niedociągnięciami. Obecność szwów między płytkami prowadzi do faktu, że gromadzą brud. Pogarszając wygląd powłoki, lód, który gromadzi się na płytkach zima, czyni go śliskim, jeśli nie postępujesz zgodnie z technologią układania materiału, płytki w niektórych miejscach ustępują, musisz go zdemontować i położyć ponownie, jeśli wybrane S A płytki o wysokiej porowatości, gromadzi się w nim wilgoć, co później niszczy materiał ciężkimi mrozami. Główne odmiany płyt nawierzchniowych. Przed położeniem płyt nawierzchni we własnym krok po kroku zalecamy zapoznanie się z odmianami tego materiału, ponieważ technologia stylizacji dla każdego rodzaju kafelka jest indywidualna. Przede wszystkim płyty nawierzchniowe S A całe i naciśnięte. Zakres korzystania z każdej z tych opcji płytek jest zróżnicowany. Płytki odlewane S A używane w procesie układania terytorium przed prywatnymi domami i naciskane w trakcie dekorowania parków miejskich, kwadratów, ścieżek i tak dalej. W procesie technologicznym produkcji płytek stosuje się przetwarzanie suchego składu z wibropresja lub wibracja. Oferujemy bardziej szczegółowo zapoznanie się z tymi procesami. W celu dalszego wykorzystania płytek należy poczekać na pełne zestalenie. Metoda odlewania płytek produkcyjnych jest tańsza i lekka, nie wymaga dodatkowego sprzętu i procesów technologicznych. Dlatego produkty odlewni wyróżniają się różnymi kolorami, kształtami i kolorami. Należy pamiętać, że płytki o nadmiernie nasyconym kolorze implikują zastosowanie dużej liczby barwników w procesie jego produkcji. Czynnik ten negatywnie wpływa na wydajność materiału. Płytki naciśnięte Vibro S A droższe, ponieważ jego produkcja wymaga specjalistycznego sprzętu. Ta wersja płytki jest bardziej odporna na mróz, odporność na wilgoć, praktycznie brakuje porów, ale takie płytki nie różnią się różnorodnymi kolorami i kształtami. Jak prawidłowo leżeć płyty brukowate? Informacje ogólne. Metoda układania płyt nawierzchniowych zależy od jego celu, funkcjonalne. Materiał na drogi biurowe, ścieżki pieszych, przed prywatnymi domami w miejscach ze zwiększonym obciążeniem operacyjnym, dekoracyjne. Produkcja z płytek o pięknych wzorach, oryginalnych wzorach i tak dalej. W stosunku z podstawa, na której położono płytkę, należy zauważyć, sandy base wymaga dokładnego ubijania, stosowanego na ścieżkach pieszych, nie nadającej się do poruszania pojazdów wzdłuż niej, zastosowanie suchej mieszanki cementowej, ponieważ utrwala ona, pomaga Tworzyć silna bazę, znajduje się do dekoracji parkingów, zastosowanie roztworu kleju na podstawie cementu jest najdroższą metodą instalacji płyt nawierzchniowych, ale także najbardziej niezawodnych. Podstawa jest początkowo wypełniona betonem, a następnie płytki S A ułożone na specjalnym kleju. Jak prawidłowo położyć płyty brukowe na piasku? Najczęściej kształt płyt nawierzchni jest prostokątny. Istnieje wiele schematów, zgodnie z których wykonywane jest kafelki. Najpopularniejsza z nich, choinka, cegła lub leżąca w postaci kolumn. Porcelana płytka zyskała popularność ze względu na łatwość instalacji. Właściwie ułożone płytki będą służyć swoim właścicielom przez kilkanaście lat. Rodzaj podstawy, na której leży płytki, zależy od jej grubości i celu. W każdym razie początkowo konieczne jest usunięcie gleby piętnaście centymetrów do podstawy, wyrównanie jej i ułożenie nachylenia drenażu wody. Poniżej znajduje się proces ubijania witryny za pomocą piasku. W tym celu piasek, gdy zasypia, jest zwilżony i dobrze przycięty. Zwróć szczególną uwagę na grubość materiału, jeśli płytka jest przeznaczona tylko dla ruchu pieszych, wówczas grubości dwóch centymetrów, w przeciwnym razie wartość ta wzrasta do czterech do sześciu centymetrów. Przed ułożeniem brukowania płyt na piasku przygotuj materiały w postaci piasek, którego kwota zależy od całkowitego obszaru układania. Płyty brukowe, elementy graniczne, cement, młot zwyczajny i gumy, stalowe kołki łopaty, niwelacja, bułgarzy. Po utworzeniu nachylenia obszaru miejsca, na którym układane S A płytki, obszar należy podzielić na paski. Jednak pasek powinien być równy szerokości reguły. Aby podzielić witrynę, użyj kołków i wątków. Następnie strona jest wyrównana za pomocą piasku. Następnie następuje proces bezpośredniego układania płytki. Aby przygotować piaszczysta mieszankę cementu, należy połączyć piasek z cementem w stosunku sześciu do jednego. Należy pamiętać, że piasek powinien być nawilżony. Zaleca się wykonywanie pracy w okresie jesiennym spre. Przygotowana kompozycja jest równomiernie rozmieszczona na jednym pasie, starannie zagęszczony. Następnie, pod nitka, która wyróżnia miejsce w strefach, instalowana jest rura stalowa. Po dokładnym wyrównaniu strony skład piasku i cementu jest ułożony płytki. Zainstaluj pierwsza płytkę zaczynającą się od rogu, dokładnie wyrównaj ja do współczynnika z oznaczeniem. Stuknij go gumowym młotkiem. W ten sam sposób położ druga płytkę. Rozpocznij pracę nad sobą, w ten sposób układając płytkę, poruszasz się nią. Jeśli na stronie występują jakieś przeszkody, jest one pomijane przez całe płytki, a następnie dostosowywane na końcu pracy.
Po ukończeniu pracy płytka zamiatuje się z piasku. Aby wypełnić pęknięcia między płytkami, w stosunku sześć do jednego stosuje się ten sam roztwór piasku i cementu. Wszystkie pęknięcia powinny być starannie wypełnione. Leczenie kwadratowych płyt brukowania jest najłatwiejsze. Aby przyciąć płytki i dopasować je, użyj młynek i dysku z rozpylaniem diamentów. Na krawędziach układania płytek zainstaluj krawężniki. Do ich fiksacji stosuje się grube betonowe roztwór. W obecności obszarów poddanych specjalnym obciążeniu, na przykład w pobliżu bramy, lepiej jest położyć kafel na betonowej podstawie. Jak położyć płyty brukowe na betonowej podstawie? Czasami istnieją sytuacje, w których trzeba układać płyty brukowania na betonowej podstawie. Ta metoda stylizacji zapewnia większą siłę materiału. Transport i ciężki sprzęt może jeździć na płytce ułożonej na betonowej podstawie. Początkowo strona jest uruchamiana do układania. Następnie krawężniki powinny być początkowo zainstalowane, wcześniej obliczając miejsce ich lokalizacji. Jeśli wysokość krawężnika wynosi około pięćdziesiąt centymetrów, wówczas umieszcza się on w wykopie na dwadzieścia pięć centymetrów, podczas gdy dziesięć centymetrów wykopu powinno być pokryte kruszonym kamieniem, piętnaście milimetrów rowów wylewa się betonowym roztworem, a następnie krawężniki S A zamontowane w taki sposób, aby pomóc w usunięciu wilgoci z płytki. Jeśli podstawa jest poddawana wysokim obciążeniu operacyjnym, to przed wyłaniem warstwy betonowej zaleca się jej wzmocnienie. Należy położyć kafelki do brukowania betonu zgodnie ze wszystkimi niuansami technologicznymi. Aby wzmocnić powierzchnię, stosuje się siatkę, której grubość komórek wynosi piętnaście centymetrów. W celu dodatkowego usunięcia wilgoci z płytek zaleca się wyposażenie specjalnych otworów w cele drenażu. Do tych celów odpowiednia jest rura azbestowa wycięta na obszary, której wysokość wynosi około sto pięćdziesiąt milimetrów. Jeden kawałek rur azbestowych jest zainstalowany na jednym metrze kwadratowym. Następnie następuje proces przygotowania konkretnego rozwiązania, który obejmuje obszar piętnastu centymetrów, jeśli nie ma na nim zbrojenia, i dwadzieścia centymetrów w obecności wzmocnienia. Podczas nalewania dużej sekcji, po trzech metrach konieczne jest pozostawienie luk na szew temperatury. Aby to zrobić, tablice S A zainstalowane, a następnie po chwytaniu betonu S A wyciągnięte. dwadzieścia cztery godziny po wypełnieniu usuwa się drewniane szalunki, a otwory drenażowe S A wypełnione żwirem. Aby płytka dobrze trzymała się na powierzchni, leży ja na mieszance piasku i cementu. Aby je łaczyć, użyj betonowego miksera. Grubość warstwy piasku wynosi około dziesięć centymetrów.
Płyta wibracyjna lub top touch stosuje się do tramwiny kompozycji. Podążaj za obecnością nachylenia na powierzchni, aby zapewnić stos wody. Gumowy młot służy również do naprawy płytek. Prace powinny rozpocząć się od krawężnika, stopniowo przechodząc do najwyższego punktu witryny. Za pomocą poziomu powierzchnia jest sprawdzana pod kątem równości, jeśli to konieczne, płytki S A regulowane za pomocą gumowego młotka. Aby wypełnić połaczenia między płytkami, zastosowano ten sam roztwór piasku i cementu. Przez te szwy wilgoć wejdzie do otworów drenażowych, a S gromadzi się w płytce. Jak leżeć płyty nawierzchniowe wideo, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego. Pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dwunastego października. tysiąc siedemnaście dwa anonimowy trotuar Mosków. R U adres systemowy Rendamp, K, Moskwa trzynastego maja. tysiąc osiemnaście dwa anonimowy Rendamp, Kastroj adres, Moskiewski region, Dolgoprudny, Mikrodistrikt Chlebnikowo, Stary Testament. Gorki, jeden telefon, plus siedem, dziewięćset dziewiętnaście, dziewięćset sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć godziny otwarcia, zero dziewięć, zero zero dwadzieścia dwa, zero zero witryna, H T T P dwukropek ukośnik ukośnik R K łącznik stroj. Su napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dwunastego października. tysiąc siedemnaście dwa anonimowy trotuar Mosków. R U adres systemowy Rendamp, K, Moskwa trzynastego maja. tysiąc osiemnaście dwa anonimowy Rendamp, Kastroj adres, Moskiewski region, Dolgoprudny, Mikrodistrikt Chlebnikowo, Stary Testament. Gorki, jeden telefon, plus siedem, dziewięćset dziewiętnaście, dziewięćset sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć godziny otwarcia, zero dziewięć, zero zero dwadzieścia dwa, zero zero witryna, H T T P dwukropek ukośnik ukośnik R K łącznik stroj. Su trotuar Mosków. R U Rendamp, Kastroj adres, Moskiewski region, Dolgoprudny, Mikrodistrikt Chlebnikowo, Stary Testament. Gorki, jeden telefon, plus siedem, dziewięćset dziewiętnaście, dziewięćset sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć godziny otwarcia, zero dziewięć, zero zero dwadzieścia dwa, zero zero witryna, H T T P dwukropek ukośnik ukośnik R K łącznik stroj. Su informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strort dwa tysiące jedenaście dwa tysiące osiemnaście.
Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne. Podsumowując, układanie płyt nawierzchniowych własnymi rękami to proces, który wymaga staranności i odpowiedniego przygotowania. Dzięki naszym wskazówkom możesz zrealizować ten projekt samodzielnie, oszczędzając czas i pieniądze. Pamiętaj o dokładnym planowaniu, wyborze odpowiednich materiałów oraz przestrzeganiu kroków, które omówiliśmy. Z pewnością efekt końcowy przyniesie satysfakcję i doda uroku Twojej przestrzeni. Życzymy powodzenia w realizacji Twojego projektu.